Cześć, nazywam się Maribel. Opowiem Wam dziś moją historię związaną z, grę, z grą Movie Star Planet. Dzień jak co dzień poszłam do szkoły. Lekcje mi minęły dość szybko. Po szkole moja koleżanka Melania zaproponowała, abym do niej przyszła. Zgodziłam się, ponieważ lubiłam do niej przychodzić. Chciałam również dlatego, że miała mi pokazać pewną grę o nazwie Movie Star Planet. Gdy byłyśmy już w jej domu, Melania włączyła komputer i weszła na stronę Movie Star Planet. Zwykła gra, miła różowa gierka. Melania pokazała mi, jak zarabiać star coinsy oraz jak tworzyć filmy i zdobywać level. Wróciłam do niej dość szybko, ponieważ moja mama powiedziała mi, że idzie do pracy i abym wróciła do domu dzisiaj szybciej. Gdy byłam już w domu, od, od razu poszłam do swojego pokoju, włączyłam komputer i weszłam na M S P. Była taka sama jak u Melanii, więc nacisnęłam stwórz konto i wybrałam swój styl ubrań, login i wtedy mogłem już nacisnąć przycisk stwórz konto. Jednak coś się zmieniło. Po stworzeniu konta weszłam do czatu. Były tam osoby z dwuznacznymi loginami. Jednak była tam osoba, która wydawała mi się całkiem normalna i zaprosiła mnie do znajomych. Oczywiście ją przyjęłam. Zaczęliśmy pisać, jednak potem spytała się o mój, o mój adres. Pomyślałam, że w tą grę grają osoby w wieku od siedmiu do dwunastu lat, więc nic mi się nie stanie, jak podam. Podałam. Osoba ta po podaniu adresu wyszła z gry. Nagle ktoś do mnie zapukał. Bałam się, ponieważ moja mama wyszła już do pracy, a tata już dawno w niej był. Nie, rea- nie reagowałam, jednak ktoś zaczął się dobijać. Przestraszona schowałam się pod łóżko. Usłyszałam, że otwierają się drzwi od tarasu. Miałam obok siebie telefon. Zadzwoniłam do mamy. Jednak, jednak było zero odpowiedzi, a potem do taty i też nic. Zdruzgotana zadzwoniłam na policję. Mówiłam dość cicho, bo słyszałam, że obcy znajduje się w domu. Poczekałam chwilę i policja była już na miejscu. Po całym tym zdarzeniu usunęłam swoje konto w grze i, i nigdy więcej nie, nie zamierzałam do niej wracać. Podając swoje dane w internecie, mogłam narazić siebie na, na